Siemanko ziomeczki, ja jestem Peka. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Scary Teacher. E, nie wiem, czy mnie słychać, bo naprawdę e, nie wiem, nie ma tutaj nic, żeby ściszyć tą grę. E, niestety się okaże, że ja się drżę tak na marne i mamy tutaj e, znaleźć pokój z T V, więc ten pokój z T V jest tutaj. O Boże święty. E, trochę grałem w tą grę i naprawdę ona może być spoko. No otwórz to okno, bo musimy no uciekać. Więc chyba tutaj był ten pokój z T V. E, no znalazłem już i co teraz? Dobra, ona ćwiczy. E, i co mamy? Nie rozumiem, co tutaj chodzi. Yy, Naprawdę, to jest takie głośne. U, mamy młotek i chyba młotkiem musimy to rozwalić. O, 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 o. Chodź tu, teacherska szmato. Z przeproszeniem, chodź, chodź, chodź. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No otwieraj te głupie okno. Gdzie ona biegnie? Dobra, z- schowamy sobie tutaj się. Dobra, zobaczymy, jak ona reaguje na to, że ma rozwalony telewizor. Nie wiedziałam, że ona sama tam pójdzie. Myślałam, że ja mam ją jakoś tam zaciągnąć. Ale no i teraz po- powinna pójść tam do tego telewizoru i powinna chyba zobaczyć, że jest rozwalony i koniec gry. Serio? To tylko tyle? Tak jak mówiłam, nie da się już się tego... Znaczy, no, nie wiem, jak wiecie, jak to ściszyć, no to yy, piszcie w komentarzach i ona powinna zareagować, że ma zniszczony telewizor. I co? Ty, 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 ty. Dobra, skończyliśmy level. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Myślę, że wam się spodoba. Teraz na razie, no i cześć.